Cześć kochani, witajcie na kanale Lubię Tworzyć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać takie skaczące żaby metodą origami. Co nam się przyda, to zobaczycie na kolejnym ujęciu, a tuż po tym zabierzemy się do działania. Kwadrat składamy na pół w pionie. Teraz zaginamy po przekątnej lewą górną krawędź. Rozkładamy i w taki sam sposób składamy prawą górną krawędź. Rozwijamy. Mamy tutaj dwie przecinające się linie. Teraz te same czynności wykonujemy w dolnym fragmencie. Zaczynam sobie od lewej strony, rozkładam i prawa strona. Rozwijam wszystko. Znowu mamy dwie przecinające się linie. Następnie odwracam wszystko na drugą stronę i można powiedzieć, że ta kartka, ten prostokąt podzielił się nam na dwa jakby kwadraty. Gdybyśmy tutaj postawili linię, to byłyby dwa kwadraty. I musimy teraz zagiąć kartkę tak, by środek był w tym miejscu. Czyli w miejscu jakby przecięcia się tych dwóch zagięć. Zagięłam i rozkładam. Było tak, zagięłam dolny fragment. Widzicie, to jakby jest ta linia przebiega w środku przecięcia się tych dwóch linii zagięć. Zagięłam, rozłożyłam i to samo muszę zrobić w górnej części, czyli też tutaj musi być zagięcie, musi powstać zagięcie. Zatem staram się dokładnie złożyć i rozwijam. Jeśli chcecie, by wyszło wszystko w miarę równo, to kiedy już złożycie ten fragment, nie rozwijajcie go, po prostu starajcie się dołożyć jakby ten górny fragment. Natomiast myślę, jak widzicie, mi też wyszło to w miarę dobrze, więc też można spokojnie na rozwiniętych fragmentach to zrobić. Niemniej całość rozwijamy, odwracamy na drugą stronę i teraz w związku z tym, że wykonaliśmy wszystkie złożenia, czyli najpierw po przekątnej, później tutaj na pół, możemy zagiąć kartkę Z łatwością w taki sposób. Powstał nam trójkąt. I teraz to samo robimy w dolnej części. W dolnej części robimy to samo. Jeśli wykonaliście prawidłowo wszystkie poprzednie czynności, to ten etap zrealizujecie bez problemu. Następnie tutaj dolny fragment trójkąta musimy skierować do góry, do wierzchołka. Tak to wygląda. To samo robimy z lewym tutaj jakby elementem. Coś takiego. Odwracamy sobie wszystko do góry nogami i wykonujemy te same czynności. Kierujemy wszystko do góry. Prawa, lewa strona. Powstało coś takiego. Dalej te małe trójkąty, które nam powstały, musimy zagiąć. Jak to robimy? Spójrzcie dokładnie. Chwytam sobie za jeden z tych trójkątów i składam. Pokażę Wam, jak to było. Było tak. Ja sobie to zagięłam i powstało coś takiego. Na kolejnych elementach zobaczycie dokładnie, jak to wygląda. Tutaj odwracam i to samo realizuję tu, tu i tutaj. Jeszcze raz. Było tak, odgięliśmy, powstało nam coś takiego. Teraz słuchajcie, odwracamy wszystko na drugą stronę i dolny fragment kierujemy do góry. O, tak. Było tak, skierowaliśmy do góry. Następnie ja sobie ułożę kartkę w taki sposób i musimy ten fragment i ten fragment skierować do środka. Jak się to będzie odbywało? Spójrzcie tylko. Zagięłam najpierw dolny fragment do środka i teraz tak samo zaginam fragment górny. Widzicie? Było tak. Złożyłam do środka, złożyłam do środka. Powstało nam coś takiego. Układam kartkę tak, by ten fragment był w tym miejscu. Następnie, słuchajcie, składam całość, może nie do końca na pół, Ale w tym miejscu już rozłożę i pokażę Wam, o które dokładnie miejsce chodzi, w którym miejscu musimy złożyć. Odwrócę na moment kartkę i zobaczcie. Tutaj mamy taką przestrzeń, która właśnie wyznacza nam miejsce złożenia. Mogę nawet dokonać w tym miejscu. O, złożyłam. Widzicie, jak to wygląda? Dokładnie tak. Jeszcze raz może wrócę sobie do tego punktu wyjścia, bo mieliśmy kartkę właśnie w taki sposób. Odwróciłam, żeby już nie mieszać. Odwróciłam, żeby pokazać Wam miejsce złożenia, ale przewracam znowu na drugą stronę, aby się już nie pogubić i składam. Tak to wygląda. Natomiast my musimy odwrócić kartkę, tak żeby była w tym miejscu. I uwaga, co trzeba zrobić? Wykonać kolejne złożenie. Wykonać kolejne złożenie, czyli ten fragment musimy mniej więcej złożyć na pół. Co może nie będzie takie proste, ale spróbujemy. Jest. Ok. Było tak, żeby już nie mieszać, było tak, a my złożyliśmy to na pół. Tak i tak. Dzięki temu po odwróceniu kartki mamy gotową żabę, która przy naciśnięciu tego fragmentu powinna nam skoczyć. Ja zrobiłam to delikatnie, natomiast jeśli przyciśniecie mocniej, to żaba odskoczy naprawdę daleko. Proszę bardzo. Skacząca żaba origami. Oto moje skaczące żaby. O, wszystkie skaczą bardzo wysoko. Zresztą sami to sprawdźcie, tworząc własne egzemplarze. Zachęcam, zróbcie to koniecznie. Ja zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do kliknięcia również kciuka w górę pod tym filmikiem, do pozostawienia komentarza i do oglądania kolejnych moich filmików, które pojawią się na kanale już wkrótce. Ściskam Was gorąco i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!